Oficjalnie pierwsza noc. Pierwsza noc oficjalnie na klatce. No to tak, plecak zostawiamy. No i tak, i tak można, no nie? Do jutra. No i dobra, dobra. Tutaj nie było nikogo, więc mogłem sobie też tutaj dłużej posiedzieć, zostać. No i idę teraz do Żabki, żeby po prostu y, zostawić butelki i żeby coś zjeść. No i szczerze dziwnie się czuję nagrywając tabletem, dlatego że wiecie, no du- duży jest i tak wiecie, no tak przy ludziach nadal się, wiecie, wstydzę. No i już będzie niedaleko Żabka. No i lecimy do tej żaby. No i oczywiście taki ratunek to zbier- zbieranie buteleczek. M- można też puszki, ale myślę, że bardziej się y, opłaca dzisiaj butelki, bo y, jest już po czternastej, a skup jest tylko do piętnastej. A tak to, to mogę sobie iść do sklepu, oddać butelki po złotówce i, i się nie zginie, co nie? <clears throat> Ej, no i szczerze, popatrzcie, taka osoba bezdomna, no gdzie tutaj iść, co nie? Jest mnóstwo bloków, domów, ale tutaj nie ma własnego, więc ciężko. Czyli po prostu, yy, wiecie, taka osoba ma dom, ale ulicę, no nie? I to jest przykre. Serio, to jest mega, mega przykre. No idziemy, idziemy. No i słuchajcie, pamiętajcie o tym, żeby po prostu, no z takich osób nigdy się nie śmiać, żeby, żeby też mieć po prostu do każdego człowieka, wiecie, szacuneczek. No idziemy, idziemy. Tam są garaże i e, w ogóle pamiętam, jak wróciłem kiedyś z Anglii, no to na tych garażach, w sensie, wiecie, obok, tak? Przespałem się, czyli po prostu oparłem się o ścianę i nawet chyba ją tam widać. Chyba nie mogę przybliżać. Mogę, mogę. O, ta ściana właśnie. Zaraz, Max, tutaj jest takie coś, jak e, macie e, tą bramę po lewo, no to tam właśnie.
No jakoś się, wiecie, wytrzymało i jakoś się tam spało. No słuchajcie, na przykład w Los Angeles też jest mnóstwo osób bezdomnych. Nawet, no i zapomniałem nazwy tej ulicy. O, o, wiecie, oglądałem sobie vlog, jak on się nazywał? Dobra, nieważne, ale patrząc na takie e, widoki, no jestem, jestem, teraz nagrywam tylną, czyli po prostu lepsza jakość. Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. Słuchajcie, no w tym odcinku mam nadzieję, że jeszcze wam pokażę, jak się, wiecie, wchodzi po prostu na wieżowiec i na takim wieżowcu na samej górze, gdzie nie ma mieszkania, można sobie usiąść i też się można przespać. No, a idziemy teraz tutaj, bo ja sobie zobaczę buteleczki. A chyba nie było ostrości. No to lecimy spróbować wyjść na wieżowiec. Oczywiście poczekam, bo może ktoś, wiecie, może ktoś będzie wracał do domu albo wychodził. Mam nadzieję, że się uda. Inny wieżowiec, ale się udało. Jedziemy. <laughs> Ciekawe, czy tutaj e, będzie właśnie mieszkanie tam na samej górze, czy po prostu e, nie. Fajnie by było, jakby nie było, co nie? No dobra. Cyk. Otwierajcie się, bo będzie <laughs> niedobrze, jakby się to nie otworzyło. I mamy tutaj widoczek. Widoczek. Pyk, pyk. Cyk. Jest piękny widok e, Skierniewic. Oczywiście osiedle, nie miasto. Tutaj jeszcze wam pokażę z takiej perspektywy. W sumie tutaj ten biały to jest nowy wieżowiec. O, zaraz o ten. Fajnie. Super. I oczywiście zobaczcie. Nie ma. Nie ma. To jest tylko e, drzwi. A jakie to są drzwi? A, przeciwpożarowe. No, czyli ktoś sobie, wiecie, tutaj sobie może usiąść i go nie widać. Albo tam dalej, co nie? O, tu albo tu. Ja bym tutaj raczej sobie, wiecie, spędził. Może być ciszej. Ktoś jest.
No i widzicie, siadacie sobie. O, czekajcie, bo muszę sobie poprawić. Siadacie sobie, nie widać was. No i co? No i... I tak można sobie spędzić nockę, co nie? Tylko po cichu. Oczywiście też nie chrapać, nie... No nie hałasować, tak? Słuchajcie, sorki, że pod światło, ale to są schody. Więc... Więc naprawdę robią tak ludzie. Bez domu wchodzą tutaj na takie piętro i nie ma nikogo, więc... Ale wysoko. No i szczerze wiecie, sobie można e, zjeść, no nie, napić się e, jakiegoś picia, chyba że ma się jakąś herbatkę, powiedzmy w termosie, też tak można. No i zdecydowałem, że jadę w, w miejsce, gdzie są kontenery i tam mogę zdobyć, wiecie, najwięcej butelek, sprzedać, kupić jedzonko i oczywiście mam nadzieję, że będą, bo, bo co jakiś czas, wiecie, przyjeżdżają tak i opróżniają. Więc mam nadzieję, że będzie fart i będzie chociaż tak z dziesięć, no to dyszka by była. No i się plan albo posypie, albo nie, bo już jeden autobus pojechał. Mam nadzieję, że będzie zaraz kolejny. No i szczerze mówiąc, nie podoba mi się to. Jest jakiś, ale nie wiem, nie wiem, czy jedzie po prostu obok stacji, bo y, muszę dostać się obok stacji. Daleko nie mam, ale też mi się na pieszo nie chce iść. No. Będzie trzeba wysiąść obok szpitala i od szpitala właśnie na tą miejscówkę dojść. Nie jest daleko, ale nie wiem co robić. No wiecie, wieczorek już niedługo, a, a kasy brak. I to jest właśnie błąd. I chyba po prostu uznam, że pojadę, no bo wiecie, przez lenic-, przez lenistwo będzie nie za dobrze. No i jadę. No i super, bo przynajmniej wiecie, uzbieram i będzie.
No jest gites. Super. Jeszcze po prostu trzeba się przekonać, czy będzie. Nie no, w sumie już jest noc. Ło, ja wracam na miejscówkę. Wiecie jaką? Oczywiście wieżowiec, oczywiście po prostu yy, no tamta podłoga. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Nie zobaczycie tego. No i oczywiście szukam jeszcze butelek i oczywiście, oczywiście jest zimno. Wiecie, słabo się ubrałem. No niestety, niestety. Szczerze mówiąc to tak. Oj Wojtek robi serię, wiecie, taką podróżniczą. E, na przykład też Trzech Króli. Tak? Też robią serię podróżniczą. A tutaj Kidra, tutaj Seba robi serię o bezdomności. No, różnie to bywa. <laughs> Bo wiecie, nie można robić tego, co wszyscy, tak? Że wszyscy ciągle tylko już nagle do Stanów. Chociaż szczerze mówiąc, sam bym chciał do Stanów pojechać i zrobić tam serię na kanale. Ej, i serio, po prostu ja dzisiaj nagrywam ten odcinek i szczerze mówiąc, tylko cztery procent baterii e, spadło, czyli po prostu ten tablet jest super. Tylko wiecie, jeżeli chodzi o jakość nagrywania, nie jest to spoko, ale dopóki nie mam telefonu, no to, no to muszę się tak ratować. Chociaż, że wiecie, no kiedyś taka jakość była ok, no to jakoś chyba damy radę. Damy, damy. Oby był kontencik i oby było fajnie. Wchodzę do kontenera, bo może będzie coś w kontenerze, jeżeli chodzi o butelki. <clears throat> Już mam taki katar, że szok. No i oczywiście w tym drugim sezonie yy, chciałbym wam pokazać, wiecie, bardziej takie ekstremalne e, sytuacje. Ale jak to będzie, no to zobaczymy. No i oczywiście w każdym filmie będę to powtarzał. Pomagajcie jak możecie bezdomnym. Troszcie się o nich. Nie odrzucajcie, nie odpychajcie.
I wiecie, po prostu nieważne, e, nie wiem, nieważne co się stało, tak, u tego człowieka. Ważne jest to, aby tacy ludzie znajdowali pomoc i żeby oczywiście tej pomocy chcieli, ale żeby ludzie po prostu pomagali bezdomnym. Nie żeby byli dla takich ludzi, wiecie, e, no, że odpychają, odrzucają, bo to nie jest okej. Każdą osobę, powtarzam, każdą osobę może takie coś e, spotkać i po prostu śmianie się z ludzi bezdomnych, czy po prostu obrażanie ich, czy coś innego jest po prostu zachowaniem bez wartości, zachowaniem bez, wiecie, bez y, inteligencji. Pomagajcie bezdomnym. No i oczywiście dochodzimy do końca odcinka.